Wyświetlenia, subskrypcje i watchtime. Można by powiedzieć, że to jest taka święta trójca statystyk, które opisują filmy na YouTubie, ale dzisiaj o tych statystykach powiemy sobie znacznie, znacznie więcej i też powiemy o tym, na co trzeba zwracać aktualnie uwagę, analizując statystyki na naszym kanale na YouTube. Zapraszam Was do oglądania. Ja nazywam się Tomek, a dzisiaj, tak jak powiedziałem wcześniej, zabiorę Was w przejażdżkę po świat. Ja nazywam się Tomek i zajmuję się zarządzaniem usługą kanałów dla biznesu. A dzisiaj zabiorę Was w świat statystyk YouTube'owych, gdzie będziemy próbowali analizować różne cele, które możecie stawiać przed waszymi kanałami. Do niedawna można by było powiedzieć, że ta święta trójca, o której wspominałem, to jest zupełny must have, jeśli chodzi o analizowanie filmów. Natomiast dzisiaj wartość tych poszczególnych statystyk się trochę zmieniła. YouTube trochę się zmienił od kilku lat. Nie wszystkie te wskaźniki, o których na początku powiedziałem, są tak samo ważne jak na przykład rok czy 2 lata temu. Co o tym świadczy? Warto by było, gdybyście teraz odpalili sobie stronę główną YouTube'a i spojrzeli właśnie na to, jakie tam filmy są wam proponowane. No i tutaj jest pewien klucz i pewien haczyk, no bo zobaczycie zapewne, że większość z nich, a może nawet więcej niż większość, może nawet wszystkie filmy, nie pochodzą z kanałów, które macie w swoich subskrypcjach. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że YouTube postanowił proponować nam treści na podstawie tego, co oglądamy. Nie tylko na podstawie tego, jakie filmy subskrybujemy, jakie kanały subskrybujemy, ale na podstawie naszych zainteresowań. Jeśli na przykład przez dłuższy czas oglądasz skróty meczów piłkarskich, najlepsze akcje boiskowe, no to prawdopodobnie możesz mieć sugerowane oglądanie kanału sportowego. Jeśli natomiast interesujesz się kryptowalutami, oglądasz Phila Koniecznego, Kamila Gancarza, no to podejrzewam, że nasz kanał, czyli Przygody Przedsiębiorców, masz też na stronie głównej, no bo tam ci dwaj panowie byli gośćmi Adriana Gorzyckiego podczas wywiadów. Jeśli prowadzisz już swój kanał na YouTubie i zajrzysz w pole statystyk, gdzie masz porównanie tego, ile procent widzów to są twoi subskrybenci, a ile z tych widzów nie ma subskrypcji, to zapewne odkryjesz to, że tych widzów z subskrypcjami jest znacznie mniej od tych, którzy ich nie mają. No i teraz zastanówmy się, co z tym zrobić. Czy powinniśmy w związku z tym prosić naszych widzów, żeby dawali subskrypcje, czy powinniśmy w tym call to action namawiać ich do tego, że hej, subskrybujcie mój kanał, to zobaczycie więcej ciekawych odcinków, które publikuję. YouTube stwierdził, że to niekoniecznie jest dobra droga. Bardziej wartościowe okazuje się utrzymanie uwagi odbiorcy, czyli tak zwany watch time. Jeśli utrzymujesz watch time na bardzo wysokim poziomie, no to widzowie na Twoich filmach zostają, a w przełożeniu na rozumowanie YouTube'a widz spędza więcej czasu na ich platformie i ma przez dłuższy czas pokazywane reklamy, proponowane filmy i zostaje coraz dłużej na tej platformie, no to jest dla nich najlepszy widz. Dlatego od pewnego czasu statystyka, którą jest watchtime, jest jedną z najważniejszych, która jest na YouTubie i tak naprawdę o nią powinniśmy jak najbardziej zabiegać. No i tutaj może się pojawić jedno kluczowe pytanie. Czy jeśli watchtime jest kluczowy, to powinienem skupić się na nagrywaniu krótkich filmów, które będą w całości oglądane? To zależy. Widzimy dość dobitnie, analizując statystyki, to, że długość filmu nie ma tutaj większego znaczenia na to, czy YouTube będzie polecał twoje treści, czy nie. Tak naprawdę kluczowe jest to, żeby widzowie, którzy oglądają twój film, oglądali go dość długo, czyli powyżej 30% trwania filmu, a przy tym byli aktywni. Jeśli na przykład zadadzą jakieś pytanie w komentarzu i obejrzą film w 1/3, to jest to i tak bardzo wartościowe wyświetlenie, patrząc na to pod kątem YouTube'a i ich algorytmów. Z punktu widzenia twojej firmy, twojego kanału, taki widz też jest najbardziej cenny, bo ten widz ma pytania, on chce się dowiedzieć więcej na temat tego, co nagrałeś, może chce więcej się dowiedzieć na temat twojej usługi, na temat twojego produktu. Dlatego też dobrą radą jest angażowanie widzów do dyskusji. Zadawaj im pytania w trakcie trwania filmu, a także w opisie filmu lub przypiętym komentarzu. Jeśli natomiast chciałbyś, żeby twoje filmy na kanale były krótsze i nie trwały na przykład 25 minut, a 15 lub 10, to także jest na to metoda, żeby spróbować te filmy skrócić. I tutaj też z pomocą przychodzi narzędzie YouTube Analytics i analizowanie właśnie aktywności widzów na filmie. Żeby móc zmierzyć tę aktywność widzów na filmie, potrzebujesz kilku rzeczy. Przede wszystkim, kiedy wgrywasz film na YouTube, to zanim ten film będzie publiczny, pamiętaj o czymś takim jak playlista lub spis treści. W polu opisu możesz za pomocą kodów czasowych, znaków czasowych podzielić film na segmenty, na spis treści, które będą interaktywne, będą wyświetlały się zarówno na linii postępu filmu, jak i w opisie będą dostępne linki, żeby kliknąć w tą konkretną sekcję filmu. Jeśli podzielisz swój film na konkretne sekcje mówiące na przykład o różnych zagadnieniach z danej dziedziny, no to widz, który wchodzi na taki film, może będzie zainteresowany tylko danym wycinkiem tego filmu. Od dłuższego już czasu YouTube wprowadził opcję dodawania tak zwanych shortsów, czyli krótkich filmów, które są kadrowane w pionie. No to wygląda podobnie jak Instagram Stories, jak TikToki. To jest odpowiedź YouTube'a na to, że ludzie wolą oglądać filmy w pionie i są one bardziej angażujące. I to fakt, te filmy są znacznie bardziej angażujące, no między innymi głównie dlatego, że Są krótkie i łatwo przyswajalne. Wysokość utrzymania uwagi odbiorców jest na nich czasami przekraczająca 90%, a są i takie, które sięgają 100%. Jeśli spojrzysz sobie w statystyki YouTube'a, to zauważysz pewnie też pewną zmianę. Otóż od kilku miesięcy możemy zauważyć taką kartę jak treści i w końcu możemy odróżnić statystyki shortsów od normalnych filmów. Do tej pory było to trochę zakłamane. Wiele kanałów dodawało dużo shortsów i dzięki temu poziom utrzymania uwagi odbiorców rósł na całym kanale. Nagle rosły wyświetlenia o bardzo, bardzo dużą liczbę. No a teraz możesz rozgraniczyć sobie te statystyki pomiędzy normalne filmy, shortsy, można mierzyć też zaangażowanie widzów na karcie społeczności, a także w live'ach, które robisz poprzez YouTube. Dzięki rozgraniczeniu tych wszystkich segmentów możemy dużo lepiej analizować nasze normalne treści od tych treści, które wrzucamy na shortsy. Dzięki tym shortsom możemy sobie napędzić ruch na naszych normalnych filmach. I jeśli ten shorts ma duży poziom utrzymania uwagi, ma dużo wyświetleń, to też prawdopodobnie będzie dużo fajniejsza konwersja z takiego shortsa, który jest wycinkiem danego filmu, na ten właśnie cały film. No dobrze, ale jakie inne rzeczy możemy jeszcze mierzyć na YouTubie? Na pewno chcielibyście wiedzieć, czy miniatury, które tworzycie, podobają się widzom. Na to jest też bardzo prosty sposób, bo jest coś takiego jak współczynnik kliknięć w miniaturę i YouTube też mierzy średnią z wszystkich filmów, z jednego filmu. No i dzięki temu wskaźnikowi możemy zobaczyć, ile procent ludzi, którzy zobaczyli miniaturę, później w nią kliknęli. To jest bardzo dobry wskaźnik konwersji takiej miniatury. I teraz to, co jest ważne, to pamiętajcie o tym, że YouTube pod kątem swojego algorytmu nie analizuje miniatur ani tytułów tak bardzo, jak wszyscy myślą. YouTube tutaj bardziej oddaje już pod sąd widzom to, co im się podoba, a co się nie podoba. Dlatego pamiętajcie też, tworząc miniatury, żeby one były skierowane w tą grupę, w którą wycelujecie swoje treści. Na przykład wasz kanał jest biznesowy i mówi o usługach dla biznesu, produktach dla biznesu, które kierujecie do grupy odbiorców już dojrzałej, to nie powinniście może używać takich samych rozwiązań na miniaturach, jak używają tacy lifestyle'owi youtuberzy. Nie przesadzajcie z podziałem miniatur, z jakimiś obrysowaniami, z żółtymi strzałkami, wielkimi żółtymi napisami. Publikując filmy na YouTube możecie też się zastanawiać, kiedy powinniście je publikować. No i tutaj też YouTube Analytics przychodzi z pomocą.
Dlatego, że w zakładce odbiorców w statystykach możecie zobaczyć po pewnym czasie publikowania swoich treści, jak zachowują się wasi widzowie na YouTubie, w jakie dni, o jakich godzinach są aktywni, kiedy aktywnie korzystają z platformy YouTube. Możecie dopasować się do tego harmonogramu. Jeśli na przykład zobaczycie, że wasi widzowie są bardzo aktywni w weekend, no to na przykład dobrym pomysłem będzie opublikować materiał w piątek rano, żeby ten film już rozpędem organicznym w weekend był wyświetlany na stronie głównej, no bo wtedy wasi widzowie korzystają z YouTube'a i wtedy mogą te treści oglądać. Jeśli na przykład zobaczycie, że wasi widzowie oglądają na przykład popołudniami, wieczorami filmy codziennie, w równych godzinach codziennie, to możecie próbować testować publikacje w poniedziałek, w środę. Spróbujcie w każdy dzień, zobaczcie, jakie będą w związku z tym statystyki, jaki będzie odbiór waszych widzów, bo dzięki temu wskaźnikowi, temu harmonogramowi obecności waszych widzów na YouTube możecie dopasować publikacje do tego, kiedy wasi widzowie właśnie oglądają filmy. Zakładka odbiorców w panelu statystyk na YouTubie pozwala wam także sprawdzić demografię waszych widzów. Będziecie wiedzieć, czy widzowie wasi są w wieku 13-17, 18-25, może 25-34, czy jeszcze starsi. Możecie sprawdzić także płeć waszych użytkowników. Pamiętajcie, że dzięki temu macie dostęp do pewnych danych, które mogą wam podpowiedzieć na przykład, w jaki sposób się do swoich widzów zwracać, jakiego języka używać. Czy powinniście mówić bardziej na luzie, czy bardziej oficjalnie. Co więcej, statystyki powiedzą wam także, gdzie mieszkają wasi widzowie, w jakim kraju i jakim się posługują językiem. No i tutaj ciekawostka, no bo powiedzmy, że okej, tworzycie filmy, które może nie zawsze wymagają jakiegoś komentarza, może bardziej to jest sama warstwa wizualna. Około 10% albo może 15% widzów waszego kanału posługuje się językiem angielskim, no to może dobrym pomysłem byłoby wprowadzić napisy do filmów po angielsku, bo dzięki temu widzowie będą wiedzieli jeszcze więcej o tych rzeczach, które wrzucacie. Przełóżmy może teraz trochę tych statystyk na takie wartości biznesowe i zastanówmy się, jakimi wskaźnikami co można zwizualizować. Wprowadzacie na rynek nowy produkt i nagrywacie filmy o tym nowym produkcie. Jeśli chcecie zobaczyć, czy wasi widzowie są już bardziej zaznajomieni z tym produktem, no to faktycznie możecie sprawdzić utrzymanie uwagi na danych filmach i to, ile jest komentarzy pod filmem. Jeśli widzicie, że to utrzymanie uwagi jest na dosyć wysokim poziomie, a do tego są jakieś zadawane pytania w komentarzach, no to znaczy, że Widzowie chcą się dowiedzieć coraz więcej o waszym produkcie. I tutaj także od razu można mierzyć konwersję takiego filmu. No bo jeśli w opisie filmu dodacie link, który będzie miał w sobie jakiś tracking, no to możecie od razu też sprawdzić, czy na przykład z tego linka był zrobiony jakiś zakup, a dzięki temu możecie sprawdzić, w jakim procencie konwertuje Wam film na YouTubie na realną sprzedaż. Jeśli prowadzicie na YouTube jakąś akcję promocyjną, no to tak samo możecie dodać jakiś unikatowy kod rabatowy w opisie filmu. No i w tym przypadku także zobaczycie na swoim sklepie internetowym, ile było użyć tego kodu. No i tutaj też możecie zmierzyć sobie konwersję sprzedaży z tej promocji, która była na YouTube. To są oczywiście tylko powierzchowne przykłady tego, w jaki sposób można wykorzystywać statystyki do takiego biznesowego mierzenia naszych filmów na YouTubie. No ale uwierzcie mi, że tych statystyk jest znacznie, znacznie więcej. Jeśli chcielibyście jakąś konkretną rzecz dowiedzieć się, co ze statystyk można odczytać na YouTubie, śmiało zadawajcie pytania w komentarzach. Tam postaram się na te pytania odpowiedzieć, a jeśli trudno będzie odpowiedzieć tak opisowo, no to niedługo pewnie jakiś nowy, bardziej rozbudowany film o patrzeniu na statystyki na YouTubie. Na sam koniec chciałbym tylko podkreślić to, żebyście pamiętali o tym, że wskaźniki na YouTubie dość często się zmieniają i trzeba na nie dość żywo reagować. Możecie na przykład zauważyć jakieś znaczne spadki wyświetleń pod filmami, które mogą być spowodowane jakąś delikatną zmianą algorytmu albo korektą. I w związku z tym nie powinniście się załamywać, że o Jezus, wszystko robię źle, teraz muszę wszystko zrobić na nowo. Spokojnie, dajcie sobie chwilę czasu. Prawdopodobnie te liczby będą stopniowo wracały. Pozwólcie swoim widzom na te filmy wrócić. Oni prawdopodobnie wrócą. Jeśli to się nie stanie po dłuższym czasie, no to wtedy dopiero reagujcie na przykład zmianami opisów filmów, zmianami tytułów, czy zmianami miniatur filmów. Musicie pamiętać też o tym, że YouTube to jest platforma, która się ciągle rozwija. No i właśnie są takie elementy jak wprowadzone shortsy, które potem trochę mogą zmieniać obraz statystyk, ale starajcie się do tego zawsze podchodzić zdroworozsądkowo i analizować statystyki na wielu płaszczyznach, no tak, żeby ten obraz do Was na koniec dnia docierał taki jak najmniej zakłamany. Jeśli macie jakieś jeszcze pytania odnośnie analizowania statystyk na YouTube, pole komentarzy jest dla Was, zapraszam. Ja chętnie na te wszystkie pytania odpowiem lub może nagram jakiś dodatkowy film. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.